Zapytam o Odrę. Jest Wam bliski ten temat? E, Co pomyślałyście, gdy o tym usłyszałyście?
Temat jest nam bardzo bliski. E, jakby my jesteśmy bardzo, mamy pro-eko podejście do życia. E, I powiem szczerze, serce nam pękło na milion kawałków, biorąc pod uwagę, że my bardzo dużo czasu spędzamy w Szwajcarii, którą kochamy. Tam te wszystkie wody, tak z nich można pić. W centrum miasta w Zurychu można wejść do wody, wykąpać się i napić się po prostu wody.
Jest krystalicznie czysta.
I to jest przerażające, że u nas się dzieje to, co się dzieje. My nie mamy rzek, my mamy ścieki. Niestety.
No niestety i nasz rząd pozwala y, z tych rzek robić te ścieki i to jest dla nas najgorsze.
Mamy przykłady z zagranicy. Generalnie nasz kraj jest drugim od końca, jeżeli chodzi o czystość rzek w Europie. Chyba gorzej jest tylko w Brytanii, w Wielkiej Brytanii. U nas jest fatalnie, więc a widać po innych krajach, że można.
Tylko trzeba chcieć.
Tylko trzeba chcieć.
I można z tych rzek korzystać, dać się mieszkańcom, tak?
No oczywiście. My mamy działeczkę naszą kochaną, na której spędzi, spędzamy całe wakacje.
No przede wszystkim
Tam mamy rzekę naprawdę, która jest czyściutka, w której są małże, w której były raki, nie wiem jak teraz, bo w tym roku nie widziałyśmy dokładnie, więc y, bobry.
wydry, bobry.
Więc, y, więc i wiemy, że nasze dzieci non-stop w tej rzece y, siedzą i są tam bezpieczne, ale nie każdy ma ten luksus, mieć tą czystą rzekę obok siebie, więc...
Ale fajnie jest, fajnie jest żyć w czystym otoczeniu, nieskażonym. Ptaki nie robią do swoich gniazd. My niestety, Polska bardzo często. I to jest przykre.
No my musimy zadbać o to, żeby nasze dzieci miały nasze wnuki, bo my mamy teraz, tak? Ale to, co będzie za dwadzieścia lat, to ja jestem przerażona tym, co może być. No, jeżeli nic nie zrobimy.
No a Odra, Odra potrzebuje wiele, wiele lat zanim. Ale to wszystko płynie dalej, to potem płynie do Bałtyku. Bałtyk już jest w stanie takim, jakim jest, to jest tykająca bomba.
No.
To jest długi temat, temat rzeka i ciężki temat.
A czy teraz troszeczkę inaczej projektujecie ogrody? No bo jednak ten klimat się zmienia. Jest bardziej sucho, potem ulewne deszcze. Tak nie wiadomo dokładnie, co ten ogród musi przetrwać.
Klimat jest ciężki, powiem szczerze. No należy według nas trochę unikać tego betonu. Jednak staramy się, w odcinkach staramy się tego betonu jak najmniej używać. W realizacjach prywatnych różnie to bywa, bo jednak jak ktoś powie, że chce beton, koniec, kropka płyty, bo jednak z płytami jest bardzo łatwo. Ale co? Wskazówki. Unikać betonu, rośliny raczej sucholubne, takie, które przetrwają kilkudniowe susze.
Pamiętajmy, że te trawniki też nie są eko.
E, nie są eko.
No, że lepiej tymi roślinami się otaczać. I też, no Olcia, ale też robiłyśmy odcinek, w którym e, trawnik w ogóle nie miał racji bytu. Nasi bohaterowie powiedzieli, że nad trawą, o trawę walczyli dwa lata. E, I położyłyśmy tam płyty betonowe, ale te płyty betonowe były przeplecione dużą ilością roślin.
Tak.
Ten ogródek był malutki, więc każdy, też było dużo zarzucone nam, że właśnie wybetonowałyśmy, ale my postarałyśmy się jednak z tą zielenią pójść w boki. Były panele bluszczowe, więc zieleń była i na ziemi, i też na ścianach, więc no, czasami trzeba znaleźć ten złoty środek. No nie zawsze jest perfekcyjnie, ale staramy się, żeby było jak najlepiej.